Przed przystąpieniem do pracy ze zwrotnicami musimy upewnić się, czy mamy zgromadzoną dostateczną ilość informacji o głośniku. Przede wszystkim potrzebny jest przebieg częstotliwościowy, on-axis i moduł impedancji. Z menu Resource wybieramy New Network i nadajemy jej nazwę, na przykład dolnoprzepustowy. Automatycznie otwiera nam się okno zwrotnicy. Prawym klawiszem myszy Insert Driver. Wybieramy głośnik, który pracować będzie w tej zwrotnicy. Możemy odwrócić jego polaryzację. Łączymy ze źródłem i następnie prawym klawiszem myszy wywołujemy Properties i zaznaczamy odpowiedź impedancji. Wykonujemy polecenie Calculate Response. Otwieramy okno z charakterystyką głośnika przed zwrotnicą, skutek działania zwrotnicy oraz moduł impedancji. Ustawimy wszystkie okna sąsiadująco. Tu widzimy wzrastającą impedancję, tutaj charakterystykę częstotliwościową głośnika, a tu efekt działania zwrotnicy. Zastosujmy zatem układ niwelujący wzrost impedancji od 2 kHz. Insert Impedance Compensation. Oto efekt. Musimy wykonać polecenie Calculate Response. Oto wyrównana charakterystyka impedancyjna od 2 kHz. Spróbujemy zastosować goal. Zakładamy wzorzec. Filtr trzeciego rzędu, dolnoprzepustowy według Butterwortha z podziałem na 2 kHz. Spróbujmy go dodać do tego wykresu, aby stał się widoczny. Oto wzorzec, do którego próbujemy się dostosować. Następnie utwórzmy z menu Insert Stock Crossover identyczny filtr. Oto on. Powiększmy troszkę obszar zwrotnicy, aby stały się widoczne wszystkie jego elementy. I wykonajmy polecenie Calculate Response. Oto efekt działania zasymulowanej zwrotnicy. Spróbujmy zatem zoptymalizować. Wybieramy polecenie Optimize Network. Zaznaczamy goal, który utworzyliśmy wcześniej. Wykonujemy polecenie i wykonujemy również polecenie Calculate Response. Jak widać, jest on w wyniku prawie w 100% zgodny z zadanym celem. Oto schemat zwrotnicy.
I moduł impedancji wzrastający powyżej 2 kHz, czyli już po działaniu filtra.